W tym odcinku poznasz historię człowieka, który jeszcze kilka lat temu występował na scenie i w serialach telewizyjnych, a dziś jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci na świecie. Wołodymyr Zełenski urodził się dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Krzywym Rogu w środkowej Ukrainie. Dorastał w rodzinie o akademickich tradycjach. Jego ojciec był profesorem informatyki. Zełenski od najmłodszych lat interesował się językami, sztuką i wystąpieniami publicznymi. Choć początkowo wybrał studia prawnicze, szybko stało się jasne, że jego prawdziwą pasją jest scena. Już w czasie studiów zaangażował się w działalność kabaretową. Był członkiem popularnego programu rozrywkowego K V N, który w krajach byłego Związku Radzieckiego stanowił trampolinę do kariery medialnej. Zełenski wyróżniał się inteligentnym humorem, dobrą dykcją i naturalnością przed kamerą. Na początku lat dwa tysiące założył własne studio produkcyjne Kwartal dziewięćdziesiąt pięć, które szybko stało się jednym z najważniejszych graczy na ukraińskim rynku rozrywkowym. Produkował programy telewizyjne, filmy komediowe i seriale, a sam Zełenski był ich główną twarzą. Dzięki temu zyskał ogromną rozpoznawalność i sympatię widzów. Przełomem w jego karierze aktorskiej był serial Sługa Narodu, w którym wcielił się w rolę nauczyciela historii przypadkowo zostającego prezydentem Ukrainy. Serial odniósł ogromny sukces, a postać grana przez Zełenskiego stała się symbolem sprzeciwu wobec korupcji i politycznego establishmentu. To właśnie ten projekt sprawił, że wielu Ukraińców zaczęło postrzegać go nie tylko jako aktora, ale jako potencjalnego lidera. W dwa tysiące osiemnastym roku Zełenski ogłosił start w wyborach prezydenckich. Dla wielu był to szok. Kandydat bez doświadczenia politycznego, wywodzący się ze świata rozrywki, postanowił zmierzyć się z zawodowymi politykami. Jego kampania opierała się na prostych hasłach, bez klasycznych wieców i długich przemówień. Zamiast tego wykorzystywał media społecznościowe i bezpośredni kontakt z wyborcami. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Wołodymyr Zełenski wygrał wybory prezydenckie, zdobywając ponad siedemdziesiąt procent głosów w drugiej turze. Był to jeden z najbardziej zdecydowanych wyników w historii Ukrainy. Dla wielu obywateli oznaczał nadzieję na zmiany i nowe podejście do polityki. Pierwsze lata prezydentury były okresem nauki i konfrontacji z rzeczywistością władzy. Zełenski musiał szybko odnaleźć się w świecie dyplomacji, administracji i trudnych decyzji państwowych. Krytycy zarzucali mu brak doświadczenia, zwolennicy podkreślali autentyczność i otwartość. Przełomowym momentem jego prezydentury był rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Od tego momentu Zełenski znalazł się w centrum wydarzeń o globalnym znaczeniu. Jego codzienne wystąpienia, przemówienia do parlamentów różnych krajów oraz aktywność w mediach międzynarodowych sprawiły, że stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych przywódców świata.
Wizerunek Zełenskiego zmienił się diametralnie. Z aktora i komika stał się symbolem odporności i determinacji. Charakterystyczny styl, proste ubrania, brak formalnych garniturów i bezpośredni język budował obraz przywódcy bliskiego ludziom. Jednocześnie był to świadomy element komunikacji, który odróżniał go od tradycyjnych polityków. Zełenski wielokrotnie podkreślał, że jego celem nie jest osobista kariera, lecz obrona interesów państwa i obywateli. Jego wystąpienia były krótkie, konkretne i emocjonalne, co pozwalało mu dotrzeć do międzynarodowej opinii publicznej. Prywatnie Wołodymyr Zełenski jest mężem Oleny Zełenskiej, scenarzystki i współtwórczyni wielu projektów Kwartal dziewięćdziesiąt pięć. Para ma dwoje dzieci. Mimo ogromnej presji medialnej stara się chronić życie rodzinne przed kamerami. Dziś Zełenski pozostaje jedną z najbardziej wpływowych postaci współczesnej polityki. Jego historia jest przykładem tego, jak osoba spoza systemu może znaleźć się w centrum światowych wydarzeń. Niezależnie od ocen politycznych, droga Zełenskiego, od sceny kabaretowej do najwyższego urzędu w państwie, pozostaje jedną z najbardziej niezwykłych historii ostatnich lat. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Twoje pięć minut i napisz w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w następnym filmie.